Hejka, otwórzmy sobie cały kalendarz adwentowy naraz. Stwierdziłam, że po prostu będę otwierała po szufladce i będę otwierała po kolei, nie zważając, jakie są numerki. Bo już mamy dwudziesty trzeci grudzień, także tak będzie chyba najlepiej, najszybciej. Dobra, także po kolei tak jak leci otwieram. Wziąłem sobie nożyczki, żeby po prostu było szybciej. W ogóle nie znam tej marki. Jeżeli wy ją znacie, to dajcie w komentarzu znać, co sądzicie w ogóle o tej marce. Ja kupiłam ten kalendarz adwentowy na promocji w Rossmannie i widzę, że był brany, bo był przedostatni, także możliwe jest dobra ta marka. Dobra, mamy tu mam taką pomadkę. Nawet bardzo ładny ma odcień. Robimy sobie swatcha. Bardzo taka naturalna. Niedobre światło jest tutaj, jak nagrywam, ale mniejsza. Bardzo fajne. Dobra, następnie. Yy, może otworzymy sobie już numer dwadzieścia cztery. Jutro będzie Wigilia, także zobaczymy, co tam ukryli. Mamy paletkę. Bardzo ładnie się prezentuje. Śliczna jest ta szata graficzna. W ogóle jest bardzo ładny ten kalendarz. Jak to się prezentuje? Kurde, ciężko się otwiera. O, okej. Mamy lustereczko w środku. No, bardzo fajne te odcienie są. I fajnie, że wsadzili w ostatnie okienko już coś lepszego, nie? Jakaś paletka. Dobra, lecimy dalej. Co tu będzie jeszcze ukryte? Numer trzy, w ogóle go rozwalę całkowicie. Mamy tu konturówkę do tej pomadki. I ten kalendarz jest też, widzę, przemyślany. A nie jakieś takie randomowe rzeczy. I bardzo taki neutralny odcień, taki sam jak ta pomadka. No tutaj światło nie, nie odpowiada, żeby wam pokazać. Ale mi się bardzo podoba, także jest to na plus. Mamy obok znowu konturówkę. I, czy to są... Nie. Mam tu jaśniejszą i ciemniejszą. To są takie miniaturki. Także spoko. Następne okienko. Też mamy konturówkę. Konturówka. To jest y, czarna kredka do oczu. Dobra. Mamy tu pomadkę. Znowu. Jest to właśnie y, pod te konturówki, także bardzo fajnie. I takie miniaturki, żeby sobie przetestować. Myślę, że naprawdę spoko. Rozedrę ten kalendarz. Jeszcze tę pierwszą część. Wow! Co to jest? Jak, jak nie lubię zapchać dziur, to tutaj wam powiem, że ten pilniczek jest mega ładny. Jest błyszczący. No, nie jest taki zwykły ten pilniczek. I mamy co tu? Temperówkę, której zawsze mi brakuje gdzieś, gdzieś się gubię. Mamy, wow! To jest fajne. Mamy tu wsówkę do włosów. Także bardzo fajnie. Nawet ten pilniczek jest super. Mamy wsówkę z perełkami. Mam taką koszulkę, także na... chyba mi się przyda. Bardzo ładna. Zło... Złota? No, taka złotawa. Dobra. Także przechodzimy do drugiej szufladki. No prześliczna jest ta szata graficzna. Dobra. Numer trzy. Nic się nie stało. Ale muszę uważać z tymi nożyczkami. Mamy tu lip gloss, czyli mamy błyszczyk w takim bardzo różowym odcieniu. Zobaczymy. Nie pachnie. No dobra. Jej, ale jest różowy bardzo mocno. Ale czasem lubię takie. Także No lepsze takie uważam na co dzień niż z czerwonym, żebym chodziła, nie? Na usta. Dobra. Po prostu ja go rozwalę ten kalendarz, żeby było szybciej, no. <gasps> Mamy gumki, no i jakie, jakie one ładne są. No, pod ten kalendarz. Z takimi kuleczkami, nie, nie ma zapchaj dziury. Mamy tutaj pędzelek do brwi, czyli może być tu coś do brwi. O, tu mamy świetny pędzelek. Taki do różu typowy, bym powiedziała. Taki w tych y, różach Bourjois prawdopodobnie są takie pędzelki. No i jak mówiłam, ten pędzelek jest do cieni, do brwi. Tak się prezentują te cienie. Myślę, że bardzo fajny. Bardzo fajny jest ten kalendarz. Co tu mamy? Może tak, będę pokazywać. Wiecie co, myślę, że to rozwaliłam. Ale jaki ładny highlighter. Czyli mamy rozświetlacz. Bardzo fajny. Bardzo ładny. Bardzo fajne te kosmetyki. Tu mamy już dużo wymiar, pełnowymiarową pomadkę. I to jest, wygląda jak czerwony, ale no nie. No podchodzi takim pomarańczowo-czerwona. Bardziej w pomarańcz idzie, nie? No tak średnio mi się podoba. Mamy ostatnią szufladkę. Bardzo ładny jest ten kalendarz. Na razie jestem pod wrażeniem, jakie są tutaj kosmetyki. Jeszcze żadnego dziadostwa nie było tutaj. Pereł, perełki. No ja mówię, ja to gdzieś tam listę oklejam czy coś. Bo to no ja to na paznokcie sobie przecież tego nie założę. No. Albo to też można do jakiegoś makijażu dać sobie, nie wiem, gdzieś pod oko czy coś. Też będzie fajnie to wyglądać. No i jak mieliśmy rozświetlacz, mieliśmy coś do brwi, mieliśmy pomadki, paletę cieni, to teraz mamy bronzer. Też jest fajnie zachowane. Mamy taką spójność tą, z tymi kosmetykami. Mamy lustereczko. Przeważnie teraz widzę, że dają lusterka do kalendarzy. Bardzo fajne, z tą marką. Nie znam tej marki, ale bardzo kosmetyki mi się podobają. Mamy tutaj, co to jest? Eyeshadow, czyli to jest cień, ale to będzie w kremie, taki, taka wazelinka. Powiem wam, i to jest pod tą pomadkę pełnowymiarową. Tak się świeci na pomarańczowo, jak dobrze widzę. No mi to światło tutaj nie odpowiada, ale coś, coś bardzo fajnego. Zobaczymy, jak się na oczach to sprawdzi. O, to mi się już podoba. I to mamy róż w sticku. Wow, nie pachnie. Bardzo, bardzo jest napigmentowany. I wszystko jest w takiej estetyce różowej. Mamy tutaj, co to jest? Eyeshadow. Że, czy to jest... Okej, to jest do brwi? Taki żel? Ja widzę... Ach, kiedyś eyebrow gel. Czyli to jest do brwi, ale czemu? Czemu srebrne? Nie wiem, dziwne to jest. A zresztą zobaczymy sobie. Ale nie odbija się tak, ale nie, to jest bez sensu ten kosmetyk. Nie, nie podchodzi mi ten. Może troszeczkę. Widziałam kiedyś, yy, czy kiedyś, no są takie tusze, nie? Nawet w Action. Widziałam, że można pomalować sobie czarnym tuszem, a na to właśnie jakimś złotym yy, albo srebrnym, nie? No ale ja nie lubię takich efektów. I co tu mamy? Maskara, jaka malutka, bardzo malutka. Ale szczotka jest ogromna. No już mam pomalowane rzęsy, także nie przetestujemy sobie, ale na pewno będę testowała te kosmetyki, bo bardzo mnie zaciekawiły. Kalendarz mi się bardzo podoba, chyba najlepszy z tych wszystkich, które miałam. Także dajcie znać w komentarzu, czy wy ma-, znacie tę markę, czy mieliście coś kiedykolwiek z tego. Jeżeli tak, to napiszcie mi, będzie mi bardzo miło. A ja naprawdę jestem pod wrażeniem w tym momencie tą marką. Także dzięki za oglądanie, miłego dzionka lub miłego wieczoru.